Czy Macintosh może się kojarzyć z graniem i gamingiem? Czy jest to urządzenie tylko i wyłącznie do pracy? Czy sprzęt od Apple'a z 2006 roku nadaje się w 2023 do czegokolwiek? Dzisiaj przedstawię wam, a raczej postaram się zrobić z tego białego ustrojstwa retro peceta do grania na starym i już poczciwym Windowsie XP. Zaciekawiłem, no to intro.
Siema, widzicie, co ja właśnie tutaj prestiżowego trzymam w dłoni? Kiedyś to była mega droga zabawka, dzisiaj też jest droga, jeśli chodzi o nowy sprzęt. No ale od początku, co to jest, skąd go mam i co on w sobie w środku skrywa?
Ten konkretny egzemplarz udostępnił mi mój dobry kumpel, od którego mam retro zabawki i gry, a rozmowa mniej więcej przebiegała w taki sposób.
Ty chcesz Macintosha? Stary, po co mi ten Macintosh, skoro ja nawet nie umiem używać tego systemu? A może byś postawił Windowsa na tym Macu?
I tak chcąc, nie chcąc, przytaszyłem do domu iMac'a 17, żeby coś z nim zrobić, a tak naprawdę jeszcze nie miałem pojęcia, co z nim mogę zrobić.
No dobra, co w sobie skrywa ta biała bestia?
Jest to urządzenie z roku 2006 łamane na 2007, czyli no cóż, nie jest to już świeżynka. Posiada on na swoim pokładzie dobry procesor Intela, mianowicie Core 2 Duo o taktowaniu 1,83 GHz. RAM też nie jest najgorszy, bo jest to DDR2 o pojemności 2 GB i taktowaniu 533 MHz. Biały desktop jest też wyposażony w kamerkę wideo, napęd CD, DVD, Wi-Fi i dobre wbudowane głośniki. Matryca to 17-calowy LCD z zawrotną rozdzielczością 1440 na 900, oczywiście w formacie 4:3. Na plus zasługuje to, że jest ona matowa.
Czyli co, byłby z niego dobry retro PC?
Odpaliłem go i pierwszy problem, który nastąpił, to oprócz oczywiście oprogramowania, którego totalnie nie znam, to brak haseł. Mac jest z jakiejś szkoły, odkupiony przez mego kumpla za jakieś grosze, dlatego widnieje tam parę kont, a dostęp był tylko do jakiegoś usera.
I teraz pytanie za 5 punktów. Co można zrobić na desktopie od Apple'a bez uprawnień administratora?
Praktycznie nic, co gorsze, nawet nie mogłem się połączyć ze swoją siecią Wi-Fi. Może jest jakaś opcja łamania hasła, ale po pierwsze mi się udało tak tylko zrobić z userem, a po drugie przypominam, ja nie znam iOS-a i to, co robiłem, opierało się na powtarzaniu tego, co zobaczyłem na YouTubie albo przeczytałem w necie.
Co zrobiłem, cwany ja?
Postanowiłem rozebrać tego Maca i mimo tej ładnej obudowy nie jest to za bardzo skomplikowane. Co lepsze, nawet ja sobie z tym poradziłem. Tak czy siak, parę śrubek znajduje się od spodu i front jest zdejmowany do góry. Całe bebechy Apple'a są pod matrycą i tą właśnie czarną folią. Obstawiam, że służy ona do nieprzepuszczenia temperatury i takie tam, wiecie, szmery bajery.
Tak, trzeba ją oderwać, co po tylu latach może wyjść mocno słabo, ale no cóż, innego wyjścia nie ma. Po tym skomplikowanym zabiegu wystarczy odkręcić 4 śrubki mocujące matrycę i voila, mamy bebechy tego białego potwora. Tak naprawdę to, co znajdziemy tam w środku, to nie jest nic wyjątkowego, a jest to w gruncie rzeczy zwykły PC, ale ma dobrą customową płytę główną. I tak całkiem serio, widząc zwykłą, najzwyklejszą taśmę do papieru w Macu za ciężki hajs, no to śmiechłem, no bo serio, taśma w Macu, lol, dlaczego?
Dobra, po co ja w ogóle rozebrałem tego Maca? Otóż miałem sprytny plan, tak sprytny, że nawet nie głupi.
Jak wspomniałem, brak uprawnień administratora był problemem i mój genialny, sprytny plan polegał na podmianie dysków. Tak się składa, że posiadam w swojej kolekcji, <laughs> jak to zabrzmiało w kolekcji, stary dysk nieodpalany z 10 lat, no nie zgadniecie, jeszcze na Windowsie XP. A co jeszcze bardziej mnie rozbawiło? W Macu był ten sam dysk, ten sam, że ten sam, tylko mniejszy. Że no mniejsza pojemność. No to teraz zostaje tylko złożyć i przetestować, albo nawet nie składać, tylko sprawdzić, czy mój sprytny plan jest sprytny i działa. Proszę bardzo, mamy Macintosha na Windowsie XP.
Po złożeniu tego Maca, a to już nie było takie łatwe, oczywiście po podpięciu klawiatury, myszy, pojawiły się pierwsze problemy.
Mac się odpalił, klawiatura, mysz działa, ale obraz pływał, dźwięku nie było, nie wspominając o takich fanaberiach jak Wi-Fi. Pomyślałem wtedy...
No tak, rzecz jasna, oczywista, czyli sterowniki, no ale czekaj, czekaj, kto normalny robi Maca na XP-ku?
I jak mam być szczery, do Windowsa 7 nie ma najmniejszego problemu, no bo to nie jest rzadki zabieg, a działa dobrze. No ale my mamy Windowsa XP, ma być przecież retro PC do grania w stare gry, tak? Ku mojemu zaskoczeniu znalazłem wszystkie sterowniki, a raczej jeden, który rządzi wszystkimi. Boot Camp jest to w jak najprostszym skrócie asystent, który pomoże nam ze wszystkim, jeśli chodzi o właśnie takie miksy, czyli Windows na Macu. Czyli jest on potrzebny przy instalacji systemu, sterownikach czy jakieś tam inne pierdoły.
Czy wszystko działało tak, jak ja zakładałem?
Odpaliłem grę, która była już na tym dysku, czyli legendarne GTA San Andreas, a moją radość właśnie widzicie.
Dobra, przyszła pora na testy, a to, że nie mam żadnego sprzętu do przechwytu, no to cóż będzie z tego aparatu? No chyba, że dacie łapkę w górę, zostawicie suba, klikniecie w dzwoneczek, napiszecie komentarz, no to będę bogatym influencerem. <laughs> Dobra, autoreklama.
Na początek niech wleci Colin McRae 2 z 2000 roku. Ustawienia najwyższe możliwe z rozdzielczością 1440 na 900. Gra śmiga bardzo dobrze. Maksymalne spadki klatek to okolice 40, ale średnio trzyma około 50, więc nie jest źle. Następnie na tapet wleci kolejny klasyk, czyli GTA San Andreas z 2004 roku. Tutaj trochę gorzej, gra ma problem, by utrzymać stabilne 30 klatek w najwyższej rozdzielczości z max detalami. Aby się ratować, trzeba zjechać z rozdzielczością albo detalami i no cóż, gra staje się grywalna. Odpaliłem Flatouta 2 z 2006 roku, czyli grę z roku, kiedy pojawił się nasz iMac. W menu bez zaskoczeń gra śmiga aż miło, no ale co do gry, no to już gorzej. Szalone 9 na 10 klatek na sekundę, no i cóż, obstawiam, że tutaj max low nic by totalnie nie zmieniło w tym przypadku. Gothic 3 i tutaj bez zaskoczenia, no bo gra nawet się nie odpaliła, brak Pixel Shadow 3.0. No to co, jak nie on, no to może klasyk, czyli jego poprzednik Gothic 2. Maksymalne możliwe ustawienia i Gothic trzyma stabilne 50 klatek, często 60, czyli co, zostaje teraz tylko doinstalować dodatek Noc Kruka. Need for Speed Underground 2 na rozdzielczości 1024 na 768 buja się od 30 do 40 klatek, czyli bardzo grywalnie, ale zwiększając suwak detali na maksa mamy szalone 15. Więc wybór jest jasny, detale zostają jak zostają, albo znowu zabawa z rozdzielczością. Demo Maluch Racera 2 się wywala, no ale to tak dobry tytuł, że no cóż, nie będę się wysilać i sprawdzać, dlaczego tak jest. Alien Shooter i tutaj nie powinno być zaskoczeniem, bo jest to gra w rzucie izometrycznym i działa w 60 klatkach na sekundę. I tak w ogóle dopiero zgrywając materiał zorientowałem się, że gra jest odpalona w trybie zielona krew, no bo jakby była czerwona, no to dzieci nie mogłyby grać, a jak jest zielona, <laughs> no to jest okej, tak? Zaznaczę jeszcze raz, że świeży system mógłby poprawić wyniki w grach, no bo u mnie był dosyć leciwy, oczywiście nie wspominając już o dysku SSD.
Jakie plusy ma taki retro PC na Macu?
Bardzo dobry procesor i 2 GB RAMu. Dzisiaj no to wiadomo mało śmieszny żart, ale jak na rok 2006 to zacne bebechy. Myślałem, że te głośniki to najgorsze pierdziawy, jakie tylko mogą być, że ich jakość to będzie najgorszy kibel i gniot, a tutaj zaskoczenie i to pozytywne. Są głośne, a ich jakość przyprawiło mnie o opad szczęki. Mówię serio. I tak na marginesie przypomniałem sobie, że ja przecież mam głośniki w swoim monitorze, które w zasadzie nadają się do niczego, no bo są aż tak złe. Dodajmy do tego, że mamy w monitorze cały desktop, co za tym idzie, zajmuje mało miejsca. Nawet jak na stary sprzęt, to wygląda dobrze, estetycznie i bądź co bądź prestiżowo oczywiście, jak sąsiad się nie zna. Napęd CD łamany na DVD też jest super opcją. Dzięki niemu możemy zainstalować grę z epoki bez kombinowania, jeżeli tylko uzbroimy się w cierpliwość. Tak, ja już zapomniałem, ile potrafi trwać instalowanie gier z płyty. Do tego 3 razy port USB, wyjście na słuchawki, kamerka, kij wie po co, ale jest, no i to Wi-Fi.
No dobra, okej, to są bajery, rzeczy potrzebne bardziej lub mniej, no ale ten Mac ma jeden minus i to największy. A jest nim karta graficzna, a niektórzy by nawet powiedzieli, że jej brak.
Za grafikę odpowiada Mobile Intel 945 Express Chipset Family. Czyli karta graficzna z małą ilością pamięci, a jak chce jej więcej, no to zakosi ją z RAMu. Tak, jakoś da się na tym grać, ale na pewno nie na gry z okolicy premiery tego Macintosha, no chyba że mówimy o grach mało wymagających.
Czy Mac na XP-ku w ogóle ma sens? Czy ma sens w ogóle taki retro PC? Z jednej strony tak, z drugiej strony nie.
Powiem wam tak całkiem serio, teraz bez żadnych śmiechów, chichów, kpin czy czegokolwiek, ale ten Mac lepiej mi działał na starym Windowsie XP niż na oryginalnym oprogramowaniu. Lepiej byłby jeszcze szybszy z dyskiem SSD, no i oczywiście przede wszystkim świeżym systemie. Można grać na nim w retro gry, ale celowałbym w okolice milenijne, no bo z nowszymi grami no to już loteria, ale tak, da się. Ale jest jeszcze jedno ale. Znalazłem oto takiego iMac'a o większym taktowaniu procesora, no ale akurat to jest mniej istotne. Co interesuje nas najbardziej, to to, że ten egzemplarz ma kartę graficzną ATI, a tak istotny detal mógłby naprawdę wiele zmienić, jeżeli chodzi o gry retro.
Na plus też jest jego cena.
Za około 200 polskich złociszy można już zacząć szukać, a przypominam, jest to gotowy zestaw. Jak wspomniałem wcześniej, częstą modyfikacją tego Macintosha jest Windows, ale nie XP, tylko 7, a tutaj mówimy już o dużym przeskoku. Windows 7 i SSD to naprawdę dobre połączenie, jeśli chodzi o komputer do internetu, no bo ma wygląd i tak jest wciąż dalej kompaktowy. Co lepsze, widziałem, jak ktoś śmiało instalował na tym Apple'u Windowsa 10, no ale przy 2 GB RAMu to trochę taka sztuka dla sztuki, no ale da się. Dla mnie to była fajna zabawa, zrobić coś niestandardowego na urządzeniu z jabłuszkiem, a nuż widelec komuś podsunąłem jakiś tam pomysł. A teraz pytanie to do was, co myślicie o takim zabiegu, jaki Macintoshu jako retro PC?
Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą to do was. Rzecz jasna, oczywiście zachęcam was do moich innych materiałów. Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas. Trzymajcie się, do następnego i cześć!